I dzień dobry, witam wszystkich. Zagrajmy w SIGNALIS, czwarty odcinek. No właśnie, czwarty odcinek, jesteśmy po trzech odcinkach i powiem wam, że jeżeli już teraz wydaje się wam, że atmosfera i fabuła w tej, w tej grze jest gęsta, to, to ta gra się dopiero rozkręca. <laughs> Jedna rzecz, którą chciałbym tutaj, jeżeli chodzi o właśnie o konstrukcję, konstrukcję fabularną, o elementy może, elementy w tej grze, które, na które w innych grach byśmy nie zwrócili uwagi, byśmy machnęli tak ręką na to, że a to jest gra, to wiadomo, że, że tutaj są, że, że gra trochę idzie na skróty, troszkę, troszkę tak mm, wypacza rzeczywistość po to, żeby po prostu się grało dobrze. No, znamiennym przykładem są na przykład okulary w betesdziarskim Falloutie, które dodają po założeniu dodają plus jeden do inteligencji. Otóż w SIGNALIS, jeżeli zobaczymy jakieś dziwne elementy, które, na które właśnie chcielibyśmy tak machnąć, a bo to gra, nie? Nie. W SIGNALIS dużo rzeczy dzieje się tak jakby poza kadrem. Gra nam niektórych rzeczy nie pokazuje i tych rzeczy, które byśmy uznali, że a to tylko gra, więc gra idzie na skróty, tak? No to powiedzmy, że możemy założyć, że pomiędzy kadrami, tak? Pomiędzy, pomiędzy w, w tym momentach, w których gra nam nie pokazuje, jednak się jakieś tam rzeczy dzieją. Eee, na przykład jedna rzecz, na którą chciałbym zwrócić, zwrócić uwagę, która jest poniekąd z tym powiązana, to, że na początku, jak rozpoczynaliśmy grę, jak Elster się budziła z kriokomory, to ekran bootowania wyglądał inaczej niż ten, gdy wchodziliśmy do S dwadzieścia trzy Sierpiński. Co może sugerować, że na przykład to nie jest ta sama Elster. Tak? Że to są dwie, dwie różne postacie. Dobra, zacznijmy. Dwie minuty się nagadałem, a, a gra stoi. No i yy, przypomniało mi się, że na padzie mam yy, klawisze, które bezpośrednio wchodzą do ekranu ekwipunku i drugi klawisz, który bezpośrednio wchodzi do ekranu mapy. Może pamiętać, żeby z tego korzystać. Jedna rzecz, jak napotkałem przeciwnika, to dam się trafić temu przeciwnikowi. No i to są notatki, tutaj jest przedmiot. Tak, dwa, dwa takie mam yy, te... Mm, stun prody, tak? To jest paralizator po prostu po polsku, nie? W angielsku są dwa słowa, słowa, a po polsku jest jedno. I od razu instrukcja się pojawia. O kurde, aż cztery strony. Electro Impulse Devices. Ze względu na ostatnie wydarzenia zachęca się wszystkie członkinie personelu placówki, aby zapoznały się z użytkowaniem urządzeń elektroimpulsowych. Dotarła do nas dostawa paralizatorów jednorazowego użytku E I G dwa. Po więcej informacji proszę odnieść się do załączonej instrukcji.
Elektroimpuls Gerat E I G dwa. Paralizator E I G dwa jest nieśmiercionośnym środkiem krótkozasięgowym jednorazowego użytku do unieruchamiania niewspółpracujących jednostek. Można go wyposażyć w kieszeni na narzędzia na ekranie ekwipunku. Gdy zostanie wyekwipowany, pojawi się w dolnej lewej części ekranu ekwipunku. Paralizator E I G dwa może być używany jednorącz podczas poruszania się, a także podczas celowania bronią. Gdy zostanie wyposażony, aby go użyć, po prostu wciśnij L B po zwróceniu się w kierunku najbliższego przeciwnika. Uwaga! Wysokie napięcie elektryczne może przeskoczyć na jednostki bliskie celowi. Używaj ostrożnie, nie stosuj na osobach starszych, ciężarnych lub tych ze znaną chorobą serca, chyba że będzie to absolutnie konieczne. Poprawnie zutylizuj paralizator po użyciu. Jeszcze amunicja tu leży. To wszystko w tej grze jest strasznie rozpikselowane, ale po pewnym czasie człowiek się uczy rozpoznawać te wzorce kolorowe i, i już wie, co tam leży na, na ziemi, nie? Jeszcze nadmienię tylko, że jednak zdecydowałem, że nie będę włączał tego C R T mode, dlatego że... Znaczy powód jest w sumie taki prosty, dyskwalifikujący. O, może tak to ujmę. E, po kompresji to nie wygląda tak, jak powinno. Tylko tyle. A, na, a nawet gdyby, gdyby po kompresji to wyglądało tak, jak powinno, to wydaje mi się, że na dłuższą metę byłoby to wkurzające, mimo wszystko jednak. Dobra. Klucz do wschodniego skrzydła. Okej. Czy coś się dowiemy na temat tego klucza? Wszystkie już miejsca w ekwipunku zostały zajęte. Magnetyczna klucz karta. Ok. Eee, jednorazowy paralizator. Broń krótkiego zasięgu o wysokim napięciu do porażenia, pojedynczego użycia. Może być używana w jednej ręce. A jak to zinspektuję? Niezabójcza broń, która natychmiast pozbawia y, przeciwnika przytomności w... i nawet więcej przeciwników, którzy są w zasięgu rozprzestrzeniającego się, rozprzestrzeniającej się elektry, elektryczności, tak? Te tłumaczenia, które robię na żywo, nie będą takie precyzyjne, tak? Aż, znaczy będą na pewno mniej precyzyjne niż te, które robię po jakby w postprodukcji. Memorandum, Wall Safe Codes. O, jak, się, jak to dobrze, że, że, że to już było. Nie muszę tego tłumaczyć, nie? Co, znowu zadziała ten sam kod? Jaki to był? dwa zero cztery pięć jeden dwa? Dobrze pamiętam? Czy dwa cztery zero pięć jeden dwa? Sprawdźmy to. Na pewno Elster ma to w swojej pamięci, którą się włącza selectem.
Mądra Tochter, tak, tutaj było to. dwa zero cztery pięć jeden dwa, dwa zero cztery pięć jeden dwa, dwa zero cztery pięć jeden dwa. Wydaje mi się, że wpisywałem to, ale sprawdźmy mimo wszystko. No nie, no to ten safe ma e, kod normalny wprowadzony przez kogoś i trzeba będzie ten kod gdzieś znaleźć. Co mamy po lewej? Do wschodniego skrzydła mamy klucz, czyli to będzie po tej drugiej stronie, tak? Teraz muszę sobie jeszcze przypomnieć, jak się biegało. Przytrzymując B, ok. Otwarte. Ok, a czy gdzieś jeszcze nie byłem? Tutaj chyba Elster spadła, nie? W tym miejscu. I nie można się tam dostać niżej. Dobra. Nie pamiętam, bo to jest nowa sesja nagraniowa i to się dzieje teraz po paru dniach od tamtego poprzedniego odcinka, prawda? O, kible. Ja nie chciałem jeszcze wychodzić. Wróć tam. Czy to jest takie pomieszczenie, w którym nic nie będzie? <laughs> O, to jest ten sedes taki wkomponowany w podłogę. No. Zamknięty. Czy ktoś jest w środku? W każdym razie nie da się tam dostać, ale może, może kiedyś będzie tu trzeba wrócić później. Może Isa i tu się tam zamknęła. Okej. Mogę iść tutaj na dół, a i mogę pewnie też iść tutaj do góry. To chodźmy najpierw do góry po kolei. No. Jakiś magazyn? Coś tu leży? Amunicja. Mam jeszcze jedno miejsce w ekwipunku. Zrobiło mi się potem, jak, od, jak otworzyłem tamte drzwi, tak? Zniknął e, klucz, więc póki co nie muszę jeszcze chować przedmiotów, ale chyba nie, wyekwip-, nie wyekwipowałem tego, tak? O właśnie. Teraz. I Elster tego użyje w, w chwili konieczności. Tak mi się wydaje. Kuchnia. A jak jest kuchnia, to trzeba rąbać mięso. Dobrze, traf mnie. Dzięki. Teraz chciałbym stąd wyjść i zobaczyć, czy mam dalej nominalne zdrowie. To się na tym ekranie. Jest nominalne. Wróćmy, traf mnie jeszcze raz. Proszę, traf mnie. Caution. Okej, tak ma być właśnie. Caution.
Jeżeli zapomnieliście po co tak zrobiłem, to po to, żeby dostać takie zakończenie, jakie chcę. O, to w tej grze jest to ważne akurat. Czemu ona strzeliła <laughs> gdzieś tam w lewo, ale sparzony strzał. No. Pokonana? Chyba już, nie? Nie żyje. Dobra, można gana przeładować. Co my tu mamy? To oddycha? Przejście. Cokolwiek to jest, nie wygląda na jadalne. Dobra, możemy tutaj przejść w prawo, ale tu jest zamknięte. Na pewno tego klucza nie ma. Czy tutaj coś leży na stole? Nie, tak mi się wydaje. Gliczują się zwłoki, tak? To jest normalne w tej grze. I to też jest kolejna rzecz, że, o której wspominałem, że dlaczego tak się dzieje, tak? Bo tak jak powiedziałem, w tej grze każdy szczegół ma znaczenie i nie można sobie machnąć ręką, że a to tylko gra. Dlaczego zwłoki się gliczują? Czy one są jakby nierealne, czy coś? Nie wiem. Abstrakcyjne zwłoki, tak? Co my tu mamy? <laughs> I plakat. <laughs> Oiler. Prosta, uniwersalna, lekka replika. Oiler. Świetnie. No to postrzał. Postrzał. I jest klucz do mensy? <laughs> Do mensy? Jest na nim napisane czternaście, to ciekawe. Dosyć. Mensa. Magnetyczna klucz karta. Pracownicza mensa. Nie, nie wiem, o co chodzi dokładnie. Tymczasowa czternastka. Dlatego jest czternaście napisane, tak? Bo jest tymczasowa. S dwadzieścia trzy logistyka, dostęp do mensy tylko dla e, personelu kuchni. Czemu mensa? Na pewno ktoś mi, ktoś mi wyjaśni w komentarzu. Ok, coś tutaj można obejrzeć. Tam jest jakiś papier, widzę. Formularz R dziewięćdziesiąt. Data wypełnienia osiemdziesiąt cztery dwadzieścia jeden trzy. Wypełnia Euler S dwadzieścia trzy zero trzy w departamencie kuchennym.
Podmiot R K M siedem. Nawig- Przestrzenny na- moduł nawigacyjny. Notatka. Mój moduł mapujący wciąż ma defekt i nie pokazuje mi żadnych danych mapy. Ciągle się gubię w drodze do pracy i z powrotem. Ostatniego cyklu musiałam spać w korytarzu, ponieważ nie mogłam znaleźć windy dla personelu, aby wrócić do mojego dormitorium. Proszę, zupełnie się gubię w tym miejscu bez mapy. Merc. Któraś, któraś Euler ma, ma na imię Marc, tak? Hmm. <laughs> Nie może sobie poradzić tutaj bez mapy. Zupełnie tak jak ja. Tutaj użyłem klucza do mensy i to pomieszczenie się pewnie będzie nazywać mensa, a powinno być, a nie powinno się nazywać mesa po prostu. O kur... O kurde, dobra, dobra. Prądem ich! Tylko jeden, tylko jeden zginął. Wyjdźmy stąd. O, ale jucha leci. <laughs> Przepraszam, to nie, nie, była, nie była jucha, tylko to był ten e, płyn transpor- transportujący oksydant, tak? Okej. Jak tam nasz stan zdrowia? Danger. A nie będziemy grali z takim glitchującym się ekranem. I niestety, dlatego ja użyję teraz apteczki. Użyj. Tam jest. Kurde. Tak, bo ją poraziłem prądem, ale nie dokończyłem jej, dlatego wstała. Ucieknijmy. Kurde, jeszcze stoi. Teraz tamta wstała. Co tu się dzieje, do jasnej cholery? Kopnij ją. Dobrze. Ach, udało się. Amunicja tu leży. Ta. I apteczka. Od razu skorzystamy. Chociaż nie trzeba, ekran się uspokoił. A jak w ogóle wygląda? Danger jest, nie? Danger może być. Dopóki na ekranie się nie dzieją jakieś nieprzyjemne dla oczu rzeczy, to stan zdrowia dowolny jest dobry. Choć troszkę Elster się porusza z bólem, nie? <laughs> Trzyma się za brzuch. Postać w jakimś rezydencie albo coś. Dobra, przejdźmy dalej. Ile, ile już wrogów zabiłem? Chyba z piątka będzie, nie? Pięć albo sześć, jakoś tak.
Kurde! Nie chodzi się nie z przeładowaną bronią. Zawsze wszystkich pouczam, a później sam chodzę. No. Ej, skończyła się amunicja chyba. Kurde, no. Dobra, ale tutaj chyba będę miał y, możliwość powrotu w lewo. Tak. Dobrze. I teraz mam tutaj teraz taką pętlę zrobioną. Świetnie. A kolejny paralizator tu leży. <laughs> To nie jest paralizator, to jest zepsuty klucz. Świetna publiczna toaleta, nie? Poza tym. Co się, co może, czego się możemy dowiedzieć o tym kluczu? E, dziwny prostokątny klucz z wzorem motyla. Wygląda, jakby części, części brakowało. E, drobiazgowe skrzydło motyla z kolorowanego szkła znajduje się na jednym z końców tego klucza. A wiemy, do czego to będzie, nie? To będzie do tego pudła, które miało takie kwadratową dziurkę i był motyl na, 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 wie, na wieku. Tutaj się nie da, tutaj się da. O! To jest chyba... Czy to jest ta, ta star cała? Zobaczmy. A ma długie nogi, nie? To jest pewnie bocianka. No, bocianka. Ech, nie wygląda, żebyś tutaj pasowała. Jesteś jednostką Elster, prawda? Ta placówka jest w tej chwili zamknięta. Nie powinno cię tu być. Zaraz, zaraz. Alina Seo pisała przecież, że Elster tutaj pracuje i że jest jej przyjaciółką. To czemu ta bocianka tutaj twierdzi, że Elster tutaj nie pasuje? Jestem protektorem, kontrolerem na służbie na tym poziomie. Nie wiem, jaki tutaj masz interes, ale jak sama widzisz, mamy teraz większe problemy. Jeśli szukasz dowodzącej, mam dla ciebie złe wieści. Zachorowała i teraz wszyscy inni też chorują. Okej. Okay. I to wszystko, co wiem. Jestem pewna, że administrator wie więcej, ale któż wie, gdzie on jest. <laughs> I ona sobie tak po prostu tutaj stoi. Odpoczywa. Eee, klucz Aliny Seo. Co ona, ona tak poraniona jest? Jesus. Sprawdźmy to.
Karta magnetyczna dla zachodniego, do zachodniego skrzydła. Pracownik Alina S E O. To jak wypadek jakiś miała w pracy albo chorowała na coś? W sumie to z tego jego pamiętnika wynikało, że jest chora, ale chyba by w takim stanie nie, nie dopuścili do pracy. Bardzo dziwne, nie? No wszystkie dziwne rzeczy w tej grze należy zwracać uwagę i rozkminiać je na pięć różnych sposobów, niestety. <laughs> Tak, no, taka gra jest. Na temat administratora. Od kontrolera zmiany pracy do kontrolera zmiany nocnej. Ze względu na ostatnie wydarzenia niektórzy technicy bezpieczeństwa będą służyć zarówno podczas zmian pracy, jak i nocnej. Dotyczy jednostek strażniczych Star S dwadzieścia trzy zero cztery, Star S dwadzieścia trzy zero pięć, Star S dwadzieścia trzy zero sześć, Star S dwadzieścia trzy zero dziewięć. Dotyczy jednostek kontrolujących S T C R dwadzieścia trzy zero dwa, S T C R dwadzieścia trzy zero sześć. Do czasu, aż nie zostanie odkryte efektywne leczenie albo nie przybędą posiłki z Heimat, musimy pozostać silne i robić co w naszej mocy, aby zabezpieczać tą placówkę. Porażka nie wchodzi w grę. Bocianka siedem, S T C R S dwadzieścia trzy zero siedem. P S. Miejcie oko na jednostkę administratora. Od czasu incydentu zachowuje się dziwniej niż zwykle. Bez komendantki trzymającej go w ryzach będziemy musiały poprosić Kolibri o pomoc. No w tym pomieszczeniu się, w tym pomieszczeniu padło trochę więcej terminów. Wiemy już, że oprócz administratora jest tu jeszcze jakaś dowodząca, tak? Wiemy, że są jakieś jeszcze jednostki typu Kolibri, repliki, które, z którymi nie mieliśmy jeszcze do czynienia. I wiemy, że nastąpił tutaj jakiś incydent i wiemy też, że dowodząca zachorowała, a potem zaczęły chorować pozostałe jednostki. Proszę bardzo. Dobra, gdzie teraz jeszcze mogę się udać? Hmm. No mogę wrócić. A tak, mam klucz teraz tutaj. Dobrze. To wrócimy, pójdziemy do safe roomu. O, dzień dobry. Koleżan- koleżanki? Dwie? Nie tym klawiszem, kurde. Robikz. Zaoszczędziłem trochę amunicji, załatwiając jedną z tamprodem. Kolejna, to będzie już powiedzmy z dziewięć załatwiłem, to, to ta będzie dziesiąta, tak? Dziesiąta. Nie ma amunicji i będę musiał teraz przed nią uciec już. Niestety. I tu jest chyba safe room, tak? Dobrze. Więc pożał- yy, zapiszemy, żeby tego później nie pożałować. I do następnego.